Hejka, dzisiaj postanowiliśmy nagrać fakty o nas, bo już od jakiegoś czasu y, niektórzy z Was chcieli, żebyśmy powiedzieli coś więcej o sobie, więc postanowiliśmy, że zrobimy to w taki sposób. Więc tak, w osobnym filmiku.
W osobnym filmiku.
Także zaczynamy.
To fakt pierwszy, poznaliśmy się, poznaliśmy się we wrześniu dwa tysiące dwunastego roku i to chyba był trzeciego września, bo chyba wtedy tak się, tak się rozpoczynało.
A, no mówisz o... no to tak.
No, chyba trzeciego września.
No. Jesteśmy ze sobą od szesnastego listopada dwa tysiące dwunastego roku, czyli co nam daje cztery lata i prawie siedem miesięcy.
Parę. O kurde, ale tak, nie no to, no rzeczywiście prawie siedem, dobra. No, szesnastego każdego miesiąca, bo to jest nasza tak jakby miesięcznica, to daję Okci róże. I to właściwie to jest dlatego, że jak pierwszy raz poszliśmy na spacer, to dałem jej różę, nie?
<laughs> Tak.
Tak było.
Ja się urodziłam siedemnastego maja dziewięćdziesiątego szóstego roku, a on jedenastego stycznia dziewięćdziesiątego piątego roku.
To ja urodziłem się w Zielonej Górze, ale mając dwa latka przeprowadziłem się do Świnoujścia, natomiast Okcia urodziła się w Świnoujściu.
Pomimo tego, że Świnoujście jest dość małym miastem i w zasadzie każdy się tam zna, to my do momentu, aż się poznaliśmy, nie wiedzieliśmy o swoim istnieniu i nie mamy wspólnych znajomych. <laughs> Znaczy teraz już może tak, ale nie mieliśmy.
A coś... No, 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 ale ogólnie nie mieliśmy wspólnych znajomych, ani moi znajomi nie znali Okci, ani Okci i znajomi nie znali mnie. Znaczy trochę znali, ale...
Dokładnie. Tak, ale to nigdy nie wiedzieliśmy jakby o sobie.
I zamieszkaliśmy razem we wrześniu dwa tysiące szesnastego roku, kiedy Okcia wyjechała na studia.
Dokładnie. <laughs> Ja jestem na pierwszym roku pedagogiki, a Kacper na drugim roku geologii.
Już prawie trzeci. Ale to prawie drugi u ciebie.
Ale na drugim.
Dlaczego wybraliśmy Poznań? Otóż dlatego, że to było najbliższe większe miasto yy, obok Świnoujścia, prawie obok <laughs> trzysta kilometrów od Świnoujścia, ale jednak połączenie jest dość łatwe i dość dobre. Yy, nie wybraliśmy Szczecina, dlatego że jest strasznie brzydkim miastem i ogólnie bardzo go nie, bardzo nie lubimy Szczecina.
I go nienawidzimy. <laughs> Źle nam się kojarzy bardzo. Przez rok byliśmy w związku na odległość i widywaliśmy się tylko w weekendy, przez to, że Kacper rok wcześniej wyjechał na studia.
Naszymi ulubionymi serialami są The Walking Dead, American Horror Story, e, How I Met Your Mother i oglądamy teraz też dziewiętnaście plus, <laughs> aż wstyd się przyznać.
Na pierwsze wakacje pojechaliśmy ze znajomymi do Sarbinowa, następnie do Pobierowa, pojechaliśmy już sami, a potem już na wyższą półkę wyjechaliśmy sami do Egiptu i było fajnie. <laughs>
Kiedy jeszcze można było tam latać.
Tak.
Przez dwa czy nawet i trzy, znaczy ja to nawet i więcej, ale Okcia przez dwa czy trzy y, ostatnie sezony y, wakacyjne spędziliśmy w pracy. Po prostu. Mimo że mieszkamy w Świnoujściu, to zero plaży dla nas.
A w tym roku planujemy wyjechać na wakacje do Grecji, chyba że nie wyjdzie, to i tak mamy zamiar gdzieś pojechać we wrześniu.
Plany są.
Plany są. <laughs> Pieniędzy nie ma, plany są.
Oboje jesteśmy zafascynowani kosmosem i wszechświatem do takiego stopnia, że specjalne, mamy specjalne programy pościągane yy, do jego obserwacji i obserwacji w ogóle nieba nocą. Yy, mieliśmy teleskop, ale się zepsuł.
Znaczy przyszedł zepsuty w sumie. <laughs> Taki felerny. Jak jesteśmy w Świnoujściu, to uwielbiamy w nocy chodzić na plażę i właśnie oglądać niebo, bo tam jest bardzo ciemno, ale nic nie przebije nieba, które właśnie widzieliśmy w Pobierowie. Tam było kompletnie ciemno i to był najlepszy widok, jaki mogliśmy sobie wymarzyć.
Niebo w Bieszczadach jeszcze przed nami, bo tam podobno jest najciemniej.
Tak, też to planujemy właśnie.
Oboje jesteśmy fanami ostrego jedzenia. Ja jestem fanem ultra ostrego jedzenia, natomiast Okcia jest fanką taką bardziej, bardziej pikantnego.
Pikantne. Chodziliśmy do tego samego technikum, ale na dwa różne profile. Ja byłam na gastronomicznym, a Kacper na hotelarskim.
Z racji tego, że nasza szkoła właściwie była dość mała i dość mało było tam yy, uczniów, chciałem powiedzieć studentów, było dość mało uczniów, to nasz związek był bardzo znany, chyba był najbardziej znanym związkiem w naszej szkole. I w sumie
I to tak wśród nauczycieli też.
wśród nauczycieli głównie, jakby tak by patrzeć. W sumie nie dlatego, że jakoś bardzo się obnosiliśmy z naszymi uczuciami w szkole, bo tego staraliśmy się nie robić, ale natomiast no dlatego, że ja po prostu byłem rozpoznawalnym uczniem.
<laughs> Tak, pupilkiem. Oddalibyśmy życie za placka po węgiersku. <laughs>
Najchętniej do kina chodzimy na horrory. Właściwie to praktycznie tylko chodzimy na horrory, czasem na jakąś baję.
Baje. Nasz pierwszy filmik, o czym już mówiłam ostatnio nawet, nagraliśmy właśnie w Egipcie, tylko nic tam nie mówiliśmy, to była raczej sklejka z różnych wyjazdów i wycieczek i tak dalej. Może kiedyś wrzucimy, <laughs> jak będziecie chcieli.
Bardzo lubimy herbatę, ale jest jeden mały problem z herbatą, że trzeba ją zrobić najpierw. A my jesteśmy tak leniwi, że nam się nie chce tego robić po prostu.
Tak, trzeba czekać, aż woda się zrobi i później ostygnie.
No.
Jest jedna konkretna rzecz, która nas różni i chyba nigdy nie dojdziemy do porozumienia z tym. On kocha pizzę, ja nie.
Okcia bardzo lubi całą serię Harry'ego Pottera i zawsze jak coś leci, to musi, musi to oglądnąć. No nie byłaby sobą, jakby tego nie oglądnęła. Pewnie zna, większość filmów zna na pamięć. Ja natomiast bardzo, bardzo lubię Dragon Balla i zawsze w niedzielę muszę obejrzeć odcinek.
Dzisiaj się mnie zapytał, ja, co jutro jest, a ja...
Bo dzisiaj jest sobota.
Niedziela? A on... Dragon Ball Z, Z, Z. Kocham połączenie chipsów solonych i mlecznej czekolady, ale tylko z wedla. Mogę to jeść na okrągło. I to tak naraz. Raz czekolada, raz chips, czekolada, chips.
Kolejny, kolejny super fakt, właściwie to teraz o mnie, jest taki, że mam przeprosty w łokciu. Nie wiem, czy to będzie widać, ale mogę tak wyginać łokcia i, i w sumie oba. Mogę tak nimi machać.
To jest okropne. A ja jestem po operacji kręgosłupa.
<laughs> Jak już jesteśmy przy takim temacie operacyjnym, to oboje byliśmy operowani na kolano, tylko że ja na prawe, a Okcia na lewe.
Jestem uczulona na isothiazolinon, czyli konserwanty w kosmetykach.
O. Co jest problematyczne zazwyczaj.
Mm.
Na drugie imię mam Kasjan, a Okcia ma na drugie Małgorzata. Jak masz na trzecie?
Julia.
Oktawia, Małgorzata, Julia. A ja na trzecie mam Emanuel.
Marzy mi się tatuaż insygnii śmierci gdzieś na ciele, ale, ale przez to, że właśnie jestem uczulona, nie wiem, czy nie uczuliłby mnie tusz, więc na razie nie zabieram się za to.
Gdziekolwiek.
A Kasper ma tatuaż y, orła
Gdzie?
na łopatce prawej. <laughs>
W prawej łopatce. Teraz pamięta.
Tak. Na dziś to tyle faktów, też nie chcieliśmy zrobić ich za dużo i też nie wymyśliliśmy <laughs> więcej. Może powstanie druga część, ale na dzisiaj to jest właśnie tyle. Mamy na...
Mam nadzieję, że, do, że dotarliście do, do tego momentu.
Tak.
Ja bym się znudził po drodze.
<laughs> I że dowiedzieliście się od nas czegoś, czego chcieliście wiedzieć. Jeżeli nie, to możecie się zawsze zapytać i my na pewno na to odpowiemy. Także
W komentarzu dnia.
tak, albo właśnie tak, albo właśnie w innym, innych faktach o nas.
Tygodnia, miesiąca, roku.
Także dziękujemy za oglądanie.
Tak jest.
Pamiętajcie o łapce w górę, subskrypcji, kliknijcie dzwoneczek i wszystko, wszystko, wszystko wiecie.
Tak dalej, tak dalej.
<laughs> Nie jesteście tu nowi. <laughs>
<laughs> Dzięki, pa.
Pa!